Nasz turniej, e, czyli memoriał pamięci sensei Norberta Bogdańskiego. E, bardzo Wam dziękuję wszystkim tu obecnym za to, że przyjechaliście, że jesteście. E, mam nadzieję, że spotkamy się już też niebawem w Łukowie w listopadzie, już na większym turnieju, bo wydaje mi się, że to będzie około czterystu osób startujących, jak to było w listopadzie. E, mam nadzieję, że też będzie więcej sędziów, e, takich bardzo, bardzo doświadczonych, którzy pomogą w organizacji turnieju. No dzisiaj się tak niefortunnie złożyło, że jest też zgrupowanie e, kadry i po prostu dużo bardzo instruktorów, trenerów pojechało do Musashigle na zgrupowanie, no i musieliśmy się posiłkować też senpai, no którzy też muszą się gdzieś uczyć na tych turniejach, prawda? No bo człowiek nigdy w życiu niczego nie osiągnie, jeżeli nie popełnia błędów, prawda? E, dlatego musimy się uczyć na swoich błędach, poprawiać, żeby na kolejnych turniejach móc sędziować i, i po prostu tych błędów nie popełniać. Ale serdecznie dziękuję wszystkim sędziom jeszcze raz za e, tą ciężką pracę na macie. E, sam wiem, bo wielokrotnie jak jeżdżę non-stop na turnieje, to no niestety moja rola sędziego jest taka no, powszechna i jest to bardzo, bardzo nużące i ciężkie zadanie. Dziękuję wszystkim Państwu e, za przybycie z klubów, które są. Jeżeli było coś nie tak, e, to bardzo przepraszam, że jakieś, za jakieś niedociągnięcia. Nie chcę się tłumaczyć, bo to niektóre rzeczy po prostu nie było naszą winą, e, ale po prostu biorę to na siebie. E, postaram się, żeby tych błędów uniknąć w przyszłości. E, serdecznie dziękuję wszystkim senpai. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście cali i zdrowi. I za chwilę oczywiście rozpoczniemy już dekorację, ale zanim to nastąpi, no już wcześniej sensei Ilona mnie uprzedziła, wiecie, bo no nieładnie, kurczę, no mąż jest tutaj i nie składa życzeń, a sensei Ilona, sam nie wiedziałem, że zrobi to pierwsza, wyprzedziła mnie, ale chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia ubranej po japońsku mojej żonie. Senpai Patrycja, no poskaż się troszkę, no do przodu wyjdź. E, wszystkiego co najlepsze, zdrówka, szczęścia, pomyślności, oczywiście cierpliwości do mnie, bo nie jestem łatwym <laughs> zawodnikiem. E, natomiast oczywiście wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, szczęścia, wielu, wielu pięknych, pięknych chwil. Proszę, dla Ciebie, kochanie. O, jeszcze sensei Kazimierz, proszę. Sensei, będę zazdrosny. Wielkie brawa, już nie będziemy śpiewać sto lat, bo już śpiewaliśmy wcześniej. No, nie chciałem, sensei Ilona mnie wyprzedziła, po prostu nie wiedziałem o tym. No, ale myślę, że, se, że senpai Patrycja się nie pogniewa. E, dobrze, kochani, przechodzimy sobie już do dekoracji. E, jeszcze za chwilę poproszę o wystąpienie trenera bądź przedstawiciela e, naszego klubu. Sensei Mateusz, chodź tutaj do nas na chwilę. Poproszę cię na środek. Sensei Mateusz, Łukowski Klub Karate Kyokushin. Poproszę jeszcze kogoś z przedstawicieli e, klubu Masters Dojo Warszawa.
Masters Dojo Warszawa. Tre, o, zapraszam, zapraszam. Dobrze. I jeszcze z Bushido Międzyrzec Podlaski. Moi drodzy, to jest klasyfikacja, o tutaj poproszę z tej strony. Klasyfikacja drużynowa e, klubów dzisiaj. No oni też, no, przywieźli też dużo zawodników, no więc ta klasyfikacja była na ich korzyść, bo i sporo miejsc na podium, bardzo. Tych pierwszych miejsc, bo wszyscy na podium, ale tych pierwszych miejsc. Więc wielkie gratulacje. Łukowski Klub Karate Kyokushin, Masters Dojo Warszawa e, i Bushido Międzyrzec Podlaski. Wielkie brawa, ja poproszę o puchary. Brawo, brawo, dziękujemy serdecznie. Dobrze. E, I już przechodzę szybciutko do e, kategorii młodszych. No ktoś musi mi tu przynieść. Ktoś ze stolika poprosiłbym bardzo.